Dziesięć lat po przegranej bitwie pod Maratonem Persowie podjęli kolejną próbę podporządkowania sobie miast helleńskich. Za cel swojego ataku obrali najpotężniejsze polis greckie, Ateny oraz Spartę. Władca Persów Kserkses pierwszy zgromadził ogromną armię liczącą według szacunków ponad sto tysięcy żołnierzy. Sama podróż jego oddziałów z Azji do Grecji trwała kilka miesięcy, gdyż zaopatrzenie takiej ilości ludzi w prowiant było nie lada wyzwaniem. Sprzymierzeni Grecy z kilku polis wystawili niewielką, liczącą około siedmiu tysięcy hoplitów armię. Władca Sparty Leonidas postanowił zatrzymać adwersarzy w wąwozie termopilskim. Była to jedyna droga w głąb Grecji. Z jednej strony obrońcy mieli urwisko skalne, natomiast z drugiej osłaniało ich morze. W najwęższym miejscu wąwóz miał mniej niż dwadzieścia metrów szerokości. Dodatkowo Grecy odbudowali stary mur obronny przecinający przejście w głąb Grecji. Sprawiało to, że przewaga liczebna Persów traciła na znaczeniu. Ciężko uzbrojeni żołnierze greccy zwani hoplitami udowodnili już swoją wyższość nad oddziałami perskimi w bitwie pod Maratonem, a teraz dodatkowo sprzyjał im teren. Kawaleria, najgroźniejsza oprócz samej liczebności broń Persów, była w tej sytuacji bezużyteczna. Pozycja ta miała tylko jeden słaby punkt. Istniała niewielka górska ścieżka, która pozwalała obejść obóz wojsk Leonidasa. Król wysłał do obrony tego przejścia tysiąc Fokijczyków z pobliskiego polis. Przez cztery dni Persowie wysyłali zwiadowców, którzy mieli za zadanie wybadać pozycję Greków. Równocześnie wysłannicy Kserksesa próbowali namówić Hellenów do złożenia broni. Piątego dnia wojska perskie zaatakowały. Walki trwały cały dzień. Ze względu na zajmowaną pozycję Grecy mogli wymieniać walczące oddziały, dając części swoich wojsk czas na odpoczynek. Dało się zauważyć ogromną przewagę w wyszkoleniu hoplitów nad ich azjatyckim przeciwnikiem. Natarcia perskich żołnierzy raz za razem rozbijały się o solidny mur greckich tarcz. Dodatkowo ostrzał łuczników nie przynosił większych efektów podczas walki z okopanym oraz ciężko uzbrojonym przeciwnikiem. Pod wieczór straty Persów wynosiły już kilka tysięcy. Drugiego dnia sytuacja powtórzyła się. Ataki nie dawały znaczących rezultatów. Wściekły Kserkses wysłał do natarcia elitę swojej armii, nieśmiertelnych.
Po ciężkich walkach zmusili oni Greków do odwrotu. Jednak po otrzymaniu posiłków Leonidas rozpoczął kontratak zakończony ucieczką elitarnych żołnierzy wroga. Król królów zaczął tracić cierpliwość. Morale armii znacznie osłabło. Na szczęście zgłosił się do niego miejscowy Grek, Efialtes. Zdradził on położenie górskiej ścieżki pozwalającej na obejście pozycji Greków. Wysłane oddziały napotkały tysiąc Fokijczyków, którzy po wstępnym ostrzale łuczników ustąpili ze swoich pozycji i pozwolili na przejście przeciwnikowi. Persowie mogli wreszcie zaatakować Hellenów z dwóch stron. Gdy wieści o tym wydarzeniu dotarły do obozu Greków, Leonidas odesłał większą część hoplitów, aby nie ginęli na straconej pozycji. Bardziej prawdopodobna wersja wydarzeń zakłada jednak, że ci żołnierze po prostu uciekli, gdyż wąwóz stał się niemożliwy do obrony. Na miejscu u boku Leonidasa zostało około trzystu towarzyszących mu Spartiatów, około czterystu niechętnych do dalszej walki Tebańczyków oraz siedmiuset Tespijczyków, którzy postanowili pozostać na miejscu z własnej woli. Ostatniego dnia walk to Grecy zaatakowali, chcąc zabić jak najwięcej Persów, zanim zostaną zamknięci w okrążeniu. Po wspaniałej walce zginęli prawie wszyscy Spartanie i Tespijczycy. Tebańczycy natomiast poddali się, przypominając, że formalnie są poddanymi Kserksesa. Persowie dobrze wykorzystali zwycięstwo. Umożliwiło im ono zrealizowanie celu sprzed dziesięciu lat. Wreszcie zdobyli Ateny. W kulturze przyjęło się pamiętać o trzystu Spartanach. Nikt jednak nie wspomina o bohaterskich Tespijczykach. Spartanie zostali, ponieważ tak nakazywało prawo, natomiast Tespijczycy mogli odejść wraz z resztą wojska. Mimo to pozostali u boku swoich sojuszników aż do końca. Widocznie tysiąc Greków nie brzmi tak chwytliwie jak trzystu Spartan.